Dzień dobry. Dziś recenzja kosy spalinowej z silnikiem Kawasaki. Wypaliłem dwa zbiorniki paliwa. Kosa kupiona kilka dni temu za cenę tysiąc osiemset złotych po uzyskanym rabacie około stu złotych. Pierwsze takie spostrzeżenia, jeszcze pokażę tutaj kosę w całości. Za chwilę sobie tutaj wrócimy do rozmowy po poszczególnych e, częściach kosy. Kosa jest sprzedawana pod nazwą Vega V K Pro Kawasaki. A producentem, aha, tu jeszcze dane, dane silnika. Zaraz złapiemy sobie ostrość. Także dane silnika, e, moc, e, pojemność czterdzieści pięć i cztery dziesiąte, moc jeden przecinek sześć kilowatów, waga osiem i sześć dziesiątych, to też dosyć sporo, maksymalne obroty dziewięć tysięcy obrotów, dziewięć tysięcy osiemset obrotów na minutę i rok produkcji dwa tysiące drugi rok, a producentem jest firma R P H U Gras, ulica Krakowska dwieście dwadzieścia jeden, Zabierzów, czyli niedaleko Krakowa. Także wracamy do silnika. Silnik jest, tutaj ma nalepkę identyfikującą T J czterdzieści pięć E Kawasaki. Silnik, no pierwsze wrażenie dosyć zgrabne, ładnie pali, w zasadzie kiedy ma paliwo, no nie ma tu jakichś zacięć. Nawet dźwięk samego silnika na biegu jałowym jest bardzo przyjemny i cichy. No pierwsze takie spostrzeżenia, może dosyć negatywne. Pierwsza sprawa to jest uszczelka, która przykrywa świecę zapłonową. No jest to taka klapka, prawda? Tam mamy świecę zapłonową, ale no jeśli ją lekko dotkniemy, ta klapka się zapada. No jest, gdybyśmy pracowali w deszczu czy jakichś warunkach niesprzyjających, czy w zapylenie, czy kurz, na pewno tędy się dostanie. Także to nie jest to najlepsze rozwiązanie. Następna rzecz to jest pompka do pompowania paliwa. No przed Uruchomieniem z pustym zbiornikiem paliwa. No musimy podpompować paliwo i tutaj znajduje się, o, właśnie niewidoczna w takiej pozycji roboczej. O, ja ją teraz pokażę. O, tu jest pompka, no, gdzie kilkukrotne naciśnięcie powoduje dopompowanie paliwa. No niestety no nie widzimy jej, nie widzimy, czy paliwo przez nią płynie, czy nie, także dosyć uciążliwe. A tu od razu warto zwrócić uwagę na przewody, które no nie są niczym osłonięte, są na wierzchu. No, to są przewody chyba tak do sterowania. Proszę zobaczyć, no przewody do sterowania są w takiej badziewnej plastikowej osłonce. No ta osłonka jest przymocowana tutaj do wału, no też takim badziewnym plastikiem. No od razu ten plastik gdzieś odpadł, całe szczęście, że go znalazłem. Teraz jest tutaj zabezpieczony taśmą izolacyjną. No a skoro jesteśmy przy tych przewodach zasilających, no to tu mamy taką klasyczną manetkę gazu, zapalania, gaszenia. No niestety ona się tutaj zacina, nie chodzi tak płynnie, także ma takie zaskoki. No być może ona się wypracuje, będzie działać lepiej. No sam układ jest regulowany taką śrubą, no to dosyć wygodne. Można sobie nachylenie tych rączek dostosować do własnego wzrostu. No jest to całkiem dobre rozwiązanie. No na drugiej rączce nie ma żadnych elementów sterujących, więc nie będę jej pokazywał. Aha, skoro wracamy tutaj wzdłuż wału, no to też tutaj jest samo mocowanie kosy do pasa nośnego. No jest dosyć kłopotliwe. Proszę spojrzeć, że tu ten uchwyt no, działa tak bez, kręci nam się dosyć luźno. No tutaj samo odpinanie polega na wypięciu kosy z pasa nośnego razem z karabińczykiem. Ten karabińczyk potem trzeba ponownie zamocować na pasie nośnym, który jest odpinany za pomocą takiej tej zawleczki, ale kiedy mamy ją zapiętą na pasie nośnym, proszę, tu chwileczkę musimy przejść w inne miejsce. O, właśnie ja tu pokażę. Mamy, mamy całe, całe mocowanie, prawda? No ta zawleczka wymaga założenia tu i zabezpieczenia taką Taką zawleczką tu jest otwór taki. W tym momencie mamy kosę powieszoną na pasie nośnym, ale teraz kiedy chcemy zapiąć kosę, no to ten karabinczyk nam tu dosyć zdecydowanie przeszkadza. No, kosa waży te osiem kilo, prawda? No, dźwigamy ją no, mało precyzyjnie. No tu musimy odsunąć tą zawleczkę, prawda? No to się przesuwa całe i teraz wcisnąć tu kosę pod tą zapadkę. No mało tego, no tamten uchwyt nam się jeszcze <laughs> obraca na, na wale wokół własnej osi. No nie jest to takie komfortowe rozwiązanie. No i samo wypinanie kosy, wyciągamy tą zawleczkę, tak, no i kosa razem z tym mocowaniem zostaje odpięta. Także no nie jest to najlepsze rozwiązanie, aczkolwiek tu trzeba pochwalić, że ten, to mocowanie ma jeszcze dodatkowo taką wytłumiającą, elastyczną wykładzinę, no także tu nie czujemy żadnych wibracji. To też jest pewien walor tej kosy, że w zasadzie w trakcie pracy no nie czujemy jakichś wyraźnych wibracji na uchwytach roboczych, prawda? No, które no cały czas musimy tutaj ściskać, bo pracujemy na pełnych obrotach, czyli te wibracje są o wysokiej częstotliwości. Ale po tych no, kilkunastu czy nie wiem, kilkudziesięciu minutach pracy no, nie odczułem tego w rękach właśnie tej takiej typowej dolegliwości przy koszeniu kosą. Następna sprawa to jest wlew paliwa. Proszę zobaczyć, że wlew paliwa no tutaj trochę koliduje z tą rączką rozruchową, także ciężko się do niej dostać. No, no musimy to odchylić. Następna sprawa, że wlew paliwa jest zamocowany bardzo nisko. No tutaj olej jest porcjowany na proporcje mieszanki są jeden do pięćdziesięciu, czyli naturalnym jest, że kupując setkę oleju, czyli to jest standardowe takie opakowanie, rozrabiamy ją z pięcioma litrami paliwa. No i tu mamy taki pięciolitrowy kanisterek, proszę spojrzeć. No i teraz, kiedy ten kanisterek mamy pełny, no nalanie do tego jest no, praktycznie niemożliwe bez jakiegoś obfitego porozlewania. No w tym momencie mam pół kanisterka, no to to powiedzmy nalanie jest e, możliwe. No tu jeszcze a proszę spojrzeć, że ten korek, przepraszam, że obraz tak skacze, ale robię to jedną ręką, drugą ręką obsługuję. No ten korek no też tak Niespecjalnie udrażnia nam ten otwór, no także jest problem, żeby tego paliwa no jakoś nie rozchlapać w trakcie nalewania, co jest dosyć ryzykowne. To znaczy producent dołączył do całego zestawu no takie litrowe opakowanie no z takim dozownikiem na olej, no ale jest to też kłopotliwe, bo proszę zobaczyć, że otwór wlewowy no jest bardzo wąski, czyli wymaga użycia dodatkowego lejka, czyli kolejna jakaś droga, że tak powiem, pośrednia pomiędzy kanistrem a samą, samą kosą, czyli jest możliwość zanieczyszczenia paliwa. No nie jest to wygodne, no wystarczyłoby tą tulejkę zrobić pięć centymetrów wyższą i byłoby po problemie. Dźwignia zapłonu no też nie jest wyciągana tak klasycznie do góry. Proszę zobaczyć, że ona jest tutaj pod, pod kątem, czyli kierunek zapalania no, jest mniej więcej tak jakieś czterdzieści pięć stopni do, do, do gruntu, nie tak typowo do góry, no czyli przy leżącej kosie no musimy to troszeczkę inaczej. No zresztą no tutaj widzimy, że te wszystkie wewnętrzne części, tutaj mamy filtr powietrza, no są tak dosyć symbolicznie osłonięte, no ale no cóż, no kosa jest schłodzona powietrzem, więc może im więcej otworów, to tym lepiej. I teraz następne spostrzeżenie, to sobie przejdziemy na drugą stronę, to jest głowica. To jest głowica tnąca. No, no tutaj z tym, z tym kołnierzem. No i niestety ta głowica tnąca, no, e, no niby jest wszystko w porządku, ale zauważyłem sporo mankamentów. Ja teraz przekręcę może kosę na drugą stronę, momencik, żeby było lepiej widać. O, tak, teraz mamy tą głowicę tnącą, tu mamy osłonę. Głowica tnąca w sposób dosyć łatwy jest demontowalna. No wystarczy tu nacisnąć dwie takie zapadki. No, ciach. O, tak i możemy tą głowicę zdjąć. Ale proszę zobaczyć, że tutaj po, e, zauważyłem, że Głowica w jakiś sposób uszkadza żyłkę tnącą. O, tu widzimy takie czerwone, że tak powiem, wióry. No zresztą no, e, żyłka wysuwająca się z tej głowicy bardzo często jest no, tak uszkodzona, gdzieś nacięta, tego typu rzeczy. No, wpływa to na bardzo duże zużycie żyłki. No jest tu też jeszcze jeden dodatkowy mankament. Proszę spojrzeć, że jeśli sobie wyciągniemy szpulkę, no, dosyć sprytny jest sposób mocowania. Tutaj w zasadzie nie musimy przecinać dwóch żyłek jako osobne odcinki, tylko wystarczy, że złamiemy je, to znaczy zagniemy i z dwóch takich, z jednego odcinka żyłki zgiętego w połowie możemy nawinąć od razu dwie, dwa elementy tnące. Ale proszę zobaczyć na taką rzecz, tu zaraz muszę to po, po, pokazać. Aha. O tak, że jeśli mamy tą głowicę tnącą, mamy złożoną, to ten element, który pozwala nam dozować wysuwanie linki, jest no, wysunięty jakieś półtora centymetra, czyli każde lekkie uderzenie o grunt powoduje wsunięcie tej szpuli, a równocześnie rozwinięcie linki. No, jeśli mamy odrobinę nierówny teren albo no, przypadkowo pacniemy tą, tą końcóweczką, to znowu tracimy linkę, linkę odcina nóż dozujący, no i po prostu ta linka jest mało efektywnie zużywana, także na taki jeden zbiornik paliwa, no nie wiem, może jeszcze mam małą wprawę, ale tej żyłki tnącej no jest, ja wiem, może półtora metra na jeden odcinek tnący, czy nawet więcej. Następna rzecz to jest sprężyna. O, proszę zobaczyć, tu jest sprężyna do niczego nie przymocowana. To jest sprężyna e, e, odwodząca ten, e, tą szpulę, czyli ona jest bardzo miękka, czyli to nawet ona niespecjalnie, że tak powiem, oddaje e, to zginanie, czyli powiedzmy naciśnięcie tego, tej szpuli z dozownikiem żyłki jest pod bardzo lekkim oporem, no stąd te straty żyłki. Mało tego, no sprężyna nie jest, nie przymocowana jest w sposób trwały ani do tej części stałej, ani do szpulki.
Łatwo ją zgubić no, przez, przez przypadek, także to, to jest, że tak powiem, duży mankament. Jeszcze co zauważyłem, że no kosa jeszcze nie jest dotarta, także pracuje dosyć lekko, ale czuje się wyraźny spadek mocy, kiedy kosa, silnik znaczy się złapie odrobinę temperatury. To się czuje, że ten spadek mocy jest, no kosa jest wtedy bardzo słaba, no przy średniej wysokości trawy no już czujemy, że ona nie pracuje tak jak, jak powinna. Silnik, trzeba przyznać, dosyć oszczędny, bo na zbiorniku paliwa można było skosić dosyć spory obszar, także to plus. No, na pewno gdybym wybierał kosę, no dziś, no nie wiem, te mankamenty, które tutaj przedstawiłem, no nie są, nie, daje, nie dają komfortu właściwie pracy. No to jest niby takie drobiazgi, jednak dosyć uciążliwe. No zobaczymy, jak będzie dalej. To tyle na ten dzień. Będę kosił dalej, zobaczymy, co się ujawni. Dziękuję i do usłyszenia.